Paulina Łoszewska, zapraszam na kolejne wydanie wiadomości Telewizji K T K. Początek listopada to miesiąc, w którym wspominamy zmarłych. Ostatni rok był smutny zarówno dla Korsz, jak i dla Kętrzyna. Kolejowe miasteczko pożegnało swojego burmistrza Ryszarda Ostrowskiego, a kętrzynianie poetkę Stanisławę Łozińską.
To już rok, od kiedy mieszkańcy Korsz pożegnali swojego wieloletniego burmistrza Ryszarda Ostrowskiego. Samorządowiec zmarł po długotrwałej chorobie piątego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w wieku sześćdziesięciu lat. Ryszard Ostrowski całe swoje życie zawodowe związał z samorządem i pracą na rzecz mieszkańców Korsz. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem pełnił mandat radnego miasta i gminy Korsze. W latach dwa tysiące do dwa tysiące dwa objął stanowisko wiceburmistrza Korsz. Od dwa tysiące trzeciego roku do dwa tysiące czwartego roku był sekretarzem Urzędu Miasta w Kętrzynie. W dwa tysiące szóstym roku, po wygranych wyborach samorządowych, objął urząd burmistrza miasta i gminy Korsze i funkcję tę sprawował nieprzerwanie do piątego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. dwudziestego szóstego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w wieku siedemdziesięciu dwóch lat zmarła Jadwiga Humieńczuk. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku została kierownikiem Miejskiej Biblioteki Publicznej w Kętrzynie, kiedy tę instytucję połączono z Kętrzyńskim Ośrodkiem Kultury i Rekreacji. Kiedy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku Miejska Biblioteka Publiczna stała się odrębną jednostką, Jadwiga Humieńczuk została jej dyrektorem. Tę funkcję pełniła do czasu przejścia na emeryturę w dwa tysiące jedenastym roku. szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zmarł Wilhelm Karolewicz, wieloletni prezes zarządu Związku Sybiraków Koło w Kętrzynie. Był aktywnie zaangażowany w działalność środowiska Sybiraków. Dzięki między innymi jego zaangażowaniu koło dorobiło się własnego sztandaru i pamiątkowej tablicy. Aktywnie włączał się też w działania informacyjne dotyczące sybirackiej tematyki oraz pomocowe dla członków koła. Miał siedemdziesiąt osiem lat. dwudziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zmarł Ryszard Pietrasik, wieloletni nauczyciel, wicedyrektor Zespołu Szkół imienia Marii Curie Skłodowskiej w Kętrzynie.
dwudziestego drugiego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku odszedł Edmund Piszcz, arcybiskup diecezji warmińskiej. Diecezją kierował w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem do dwa tysiące sześć. W Kętrzynie utworzył kapitułę kolegiacką oraz powołał Katolicki Uniwersytet Ludowy. Erygował też parafię świętego brata Alberta i świętego Jacka. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku radni miejscy nadali mu tytuł honorowego obywatela Kętrzyna. ósmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku kętrzynianie pożegnali Stanisławę Łozińską, zasłużoną dla miasta Kętrzyna, poetkę, nauczycielkę języka polskiego, działaczkę społeczną, miłośniczkę zwierząt. Stanisława Łozińska wychowała wiele pokoleń, ucząc języka polskiego w Liceum Ogólnokształcącym imienia Wojciecha Kętrzyńskiego. Sama również pisała poezję, felietony, fraszki, reportaże z podróży, recenzje, artykuły oraz scenariusze. Za swoją twórczość literacką była wielokrotnie nagradzana. Jest autorką hymnu o Kętrzynie, który napisała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem do dwa tysiące dwa była radną Rady Miejskiej trzeciej kadencji oraz członkinią Zarządu Miasta Kętrzyna. W dwa tysiące dziesiątym roku Stanisława Łozińska została uhonorowana tytułem Zasłużony dla miasta Kętrzyna. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku po przejściu na emeryturę poświęciła się swojej kolejnej miłości – zwierzętom. Niezwykle wrażliwa na krzywdę naszych małych przyjaciół, była jedną z założycielek Kętrzyńskiego Oddziału Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami. Kilkanaście lat pełniła funkcję jego prezesa. Pracowała z ogromnym zaangażowaniem i poświęceniem. Przez pięć lat społecznie prowadziła w Kętrzynie schronisko dla bezdomnych zwierząt. W dwa tysiące dziesiątym roku została laureatką konkursu Telewizji Polskiej Opowiedz nam swoją historię i wystąpiła w telewizyjnym programie. Była aktywnym członkiem Towarzystwa Miłośników Kętrzyna. Często można było ją spotkać wśród klombów przy domu handlowym Ilona, gdzie społecznie pielęgnowała kwiaty. Do końca swojego życia była aktywną społecznie działaczką, pisarką i opiekunką zwierząt. Zmarła ósmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w wieku osiemdziesięciu czterech lat.
Stare cmentarze w powiecie kętrzyńskim to nekropolie, które dziś mało kto odwiedza. Gdzieś w polu wśród drzew znajdziemy zapadające się nagrobki i żelazne krzyże.
Osewo to dawna osada mazurska założona w czasach krzyżackich. W czasach świetności istniał tam majątek ziemski, który najpierw należał do rodziny szlacheckiej von Knobelsdorff, a potem był w posiadaniu rodziny von Queis. Wieś dziś nie istnieje, ale zachował się cmentarz rodowy, gdzie spoczywa między innymi królewski starosta i jego żona.
Znajdujemy się w nieistniejącej dzisiaj już miejscowości Osewo, położonej na terenie gminy Kętrzyn. Z tyłu za mną znajduje się cmentarz z wydzieloną częścią rodową, tą najbliższą mnie. Ten cmentarz został założony na początku dziewiętnastego wieku, bowiem najstarszy nagrobek zachowany do dnia dzisiejszego pochodzi z tysiąc osiemset czwartego roku i wszyscy, którzy tu są pochowani, pochodzą z jednej szlacheckiej rodziny o nazwisku Queis. Wilhelm Queis tu jest pochowany w tysiąc osiemset czwartym, ale dwa nagrobki są bardzo charakterystyczne. One należą do starosty kętrzyńskiego, starosty rastenburskiego Juliusza i jego żony. Zanim trochę przybliżę postacie tych, tej rodziny, chciałbym powiedzieć, że tu na tym cmentarzu mamy przykład pochówków szlachty polskiej, pruskiej i francuskiej. Bowiem członkowie rodziny Queisów, którzy tu mieszkali przez prawie trzysta lat, od początku osiemnastego wieku aż do czterdziestego piątego, zawierali związki małżeńskie z równymi sobie stanowo przedstawicielami szlachty europejskiej, można nawet tak powiedzieć. No i pierwsza, pierwszy taki przykład to mamy samego starosty Juliusza Queis, który był, zarządzał starostwem powiatowym w latach tysiąc osiemset pięćdziesiątym szóstym aż do swojej śmierci w tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym i ożenił się z polską szlachcianką Emilią Więckowską, pochodzącą z Wielkopolski, ale ponieważ jej ojciec złożył hołd królowi pruskiemu, no i zmienił nazwisko na Więckowski, lepiej i łatwiej do wymówienia. Pewnie w dowód zasług otrzymał też na terenie Prus majątek Drozdowo, to dzisiejsza miejscowość w powiecie oleckim. Po śmierci starosty został tu pochowany. Jego następcą na urzędzie starosty został syn Erhard, który też tutaj spoczywa, ale niestety jego grób został zniszczony, jest nieczytelny. To znaczy Gdzieś prawdopodobnie były to żeliwne krzyże, które zostały po drugiej wojnie światowej skradzione.
Do dnia dzisiejszego zachowały się również nagrobki wnuków starosty rastenburskiego oraz groby szlachty francuskiej.
Wnuki to jest jeden wnuk i dwie wnuczki, które zarządzały majątkiem do czterdziestego trzeciego roku jako niezamężne kobiety. I ostatni właściciel, który zarządzał krótko, bo tylko przez kilka miesięcy do stycznia czterdziestego piątego roku, wyjechał do Niemiec i tam zmarł. Dopiero pięć lat temu, w dwa tysiące siedemnastym, prochy jego i jego żony zostały tutaj schowane i pochowane przez ich dwóch żyjących synów, zresztą znanych naukowców, wykładowców akademickich, no te w tej chwili emerytów. Są tutaj też groby przedstawicieli szlachty francuskiej. To są głównie, to są przede wszystkim kobiety z rodziny francuskiej szlachty de la Terrasse. Mamy też, też jeden kolejny zresztą element polski, bo jest tu pochowany młody, dziewięcioletni chłopiec Rudolf Skrzeczka. Rudolf Skrzeczka jest dla starosty Juliusza siostrzeńcem, bo jego siostra, czyli siostra starosty, wyszła za mąż za profesora Rudolfa Skrzeczkę, znanego profesora medycyny. I z tego związku urodził się junior, Rudolf junior, który w wieku dziewięciu lat zmarł i tutaj obok matki jest pochowany.
W dalszej części nekropolii możemy znaleźć również mogiły należące do dawnych mieszkańców Osewa.
Dalsza część cmentarza, ta największa, to jest już stanowi część wiejską i do dzisiaj zachowały się dwa nagrobki dwóch mazurskich rodzin, bo trzeba nadmienić, że w Osewie, kiedy się mm, sprawdza nazwiska, wykaz mieszkańców, bardzo dużo tu jest nazwisk polsko brzmiących. I dwa nagrobki rodziny Czeczor i Węckowskich zachowały się do dnia dzisiejszego.
Kto chce się dowiedzieć czegoś o historii, musi zacząć od cmentarzy, pisał Arno Surmiński w swojej książce pod tytułem Polninken, czyli Historia niemieckiej miłości. Cmentarz w Osewie opowiedział o historii rodziny Queis. Wspólnie z Tadeuszem Korowajem odwiedziliśmy tylko jeden cmentarz na terenie powiatu kętrzyńskiego. Nasz rozmówca odwiedził sto siedemdziesiąt jeden miejscowości, w których zinwentaryzował dwieście pięćdziesiąt dziewięć miejsc pochówków.
Jakie historie kryją się za nimi, możemy przeczytać w jego książce pod tytułem Zabytkowe cmentarze – Przeszłość na mogiłach zapisana. A kto wie, może wspólnie udamy się do kolejnego miejsca, by opowiedzieć i pokazać kolejną historię.
Stanisława Łozińska, zwana przez swoich uczniów Laurą, to osoba nietuzinkowa. Polonistka, poetka, miłośniczka zwierząt, społecznik, radna, zasłużona dla miasta Kętrzyna. Jej śmierć opłakiwało wielu mieszkańców.
Pierwszy listopad to dzień pamięci o tych, co odeszli. Z tej okazji znajomi Stanisławy Łozińskiej zapragnęli podzielić się swoimi wspomnieniami o tej niezwykłej kobiecie.
Janusz Korczak, wielki człowiek, wielki lekarz, wielki nauczyciel, ofiara Holokaustu, mówił: każdy człowiek powinien zostawić po sobie ślad. Święta prawda. Taki ślad zostawiła świętej pamięci Laura Łozińska w swojej poezji, w swoich wierszach, które pisała. Poeta, ona była poetką, każdy poeta ma w sobie ciepło i piękno. I pani Łozińska właśnie świętej pamięci miała w sobie te ciepło i piękno. Te piękno widziała wszędzie, na każdym kroku. Kiedy byłyśmy na przykład na spacerze czy gdzieś, widziała jakiś dom, mówiła: Janina, popatrz, jaki piękny dom, jaki śliczny. Ulicą Sikorskiego kiedyś szłyśmy. Kiedy byliśmy w lesie, zbierałyśmy maliny. Janina, jakie piękne drzewa. Popatrz, ja mówię, nierówne, tak jak nierówne są ludzie. Na świecie takie drzewa są nierówne. Moja mama tak mówiła, przypomniałam jej. I ona wszędzie widziała piękno. Koło jej bloku pełno było kwiatów, full kwiatów. Siedziało się tam jak w raju. Krzewy pachnące, bzy. To wszystko ona robiła, zasadziła te właśnie kwiaty, sadziła te właśnie krzewy i to było piękne. Tak, widziała to wszędzie piękno. Bardzo dbała o swój wygląd. Chciała tak pięknie wyglądać, prezentować się. Kiedy przychodziła do mnie, nigdy bez kwiatka.
Stanisława Łozińska, Laura, Laurka, kętrzynianka, nauczycielka języka polskiego. Dla mnie przede wszystkim poetka, która należy do nielicznych dziś twórców poezji, którzy zachowali zdolność odbierania kolorów, dźwięków, zapachów i przetwarzania ich w radosną, piękną wizję rzeczywistości.
Najczęściej powtarzanymi w różnych kontekstach i formach gramatycznych słowami są piękno, radość i dobro. Niosą one czytelnikowi prawdę o życiu. Głoszą, że jest ono piękne. I dlatego zachęcam wszystkich do czytania wierszy Stanisławy Łozińskiej zebranych w tomiku Nostalgia.
Panią Laurę Łozińską poznałam na spotkaniu poetyckim podczas mojego wieczoru. Jakoś tak się stało, że pani Laura przeczytała jeden z moich wierszy i to było bardzo wzruszające. Potem y, któregoś razu pani Laura przyjechała do Reszla i miała tam swój wieczór poetycki. Tam zebrało się parę osób. Od tamtej pory nie mogę powiedzieć, że się zaprzyjaźniłyśmy czy coś w tym rodzaju, ale ilekroć spotykałyśmy się gdzieś tu w jakichś okolicznościach w Kętrzynie, bardzo serdecznie się witałyśmy, ponieważ myślę, że czułyśmy ze sobą taką więź dusz. Było bardzo dziwne uczucie, bo yy, ilekroć właśnie się spotykałyśmy, budziła we mnie taką radość i takie ciepło.
Po iluś latach znowuż do pani Łozińskiej się zgłosiłam, żeby napisała wiersz na temat jakiegoś tam brzdąca małego, który roczek osiągnął, a dla nas był bardzo wielce y, y, drogą osobą i strasznie chcieliśmy go u, jakoś uświetnić. Pani Łozińska napisała ten wiersz i potem dużo innych wierszy na zamówienie. Na dwudziestopięciolecie i trzydziestolecie Towarzystwa Miłośników Wilna i Ziemi Wileńskiej czytałam te wiersze w Toruniu na spotkaniu Zarządu Głównego. Były też wiersze na temat Towarzystwa Miłośników Kętrzyna i na trzydziestolecie, na trzydziestopięciolecie. Ponieważ wiele z nas uczęszczało na zajęciach kręgu biblijnego w Świętej Lipce, ten zajęcia prowadził ksiądz Aleksander Jacyniak, też poprosiłam, żeby napisała wiersz na jego imieniny, na jego urodziny i potem na jego uroczystość uhonorowania tytułem Zasłużony dla powiatu kętrzyńskiego. Takie zamawiane wiersze spowodowały aktywność pani Łozińskiej i zostały arcydzieła.
Pełna empatii. Ona Ją interesowali ludzie tacy, o których zapomniał świat, o których w ogóle nikt, nawet rodzina, nawet żona, nawet jak taki jeden pan w Korszach mieszkał, do którego jeździła, pisała mu podanie tu i tam, żeby dali grosza. Nieraz naprawdę miała takie przykrości od niego. Mimo wszystko ona szła. Ona szła. Gdzieś tam, nad, tak jak rozmawiałam z panią sąsiadką, panią Krysią, która właśnie była świadkiem jej śmierci, to też mówiła, że gdzieś tu też na Kajki miała człowieka, którym się opiekowała. Kochała świat zwierząt, bardzo kochała zwierzęta. Proszę sobie wyobrazić nawet, nawet ta, taką dziwną rzecz. Kiedyś do mnie taka, ona taka była spontaniczna. Janina, co będzie z moim Pelkiem? Jak ja odejdę? Ja mówię, przestań, jeszcze nie odchodzisz. I tak dalej. Martwiła się.
Ciepło z panią Łozińską się rozmawiało przy spotkaniach. Chodziłam do jej domu i nosiłam prowiant dla piesków i kotków, bo jestem oszczędna, a ona to wszystko garnęła i ludzi w jakiś sposób na duchu i na ciele trzymała. Zbierała, zbierała rozmaite rzeczy, prała, płukała w pachnidłach i ludziom na wieś to odwoziła.
Co ja mogę powiedzieć jeszcze? Mogę tyle powiedzieć, że mi jest brak. Mi brak jest, bo jak jakaś uroczystość, Janina, lecimy, lecimy. I tamtego. Ale ona nie tylko interesowała się poezją. Ona się interesowała muzyką, a ja też muzyką się interesuję, bo ja grałam na skrzypce w liceum. U nas był obowiązkowy przedmiot skrzypce. I kiedy kupiłam jakąś płytę, to jest, nagrywa, dzwoniłam do niej, ona słuchała. Ja mówię, co? Janina, wzruszona jestem i tak dalej. Kochała muzykę, kiedy przychodziła do mnie na imieniny i tak dalej. Ja, u mnie była muzyka, córka moja starsza dzwoniła, mamo, tam, że było wesoło. Nauczyciele są, że było u ciebie wesoło w domu. I tak dalej. Dawaj muzykę, wszystko i tak dalej, że byli szczęśliwi ludzie, którzy są tam u ciebie. To ona się kręciła i tak dalej, taka była skora do tańca, do śpiewu i tak dalej. To był naprawdę wielki społecznik i bardzo mi brakuje jej. Naprawdę bardzo mi brakuje. Boże kochany, co mogę powiedzieć? Spoczywaj w Bogu, Laurko. Pamiętamy o Tobie, bo mamy Twoje wiersze. Kiedy czytamy, wspominamy Ciebie. Zostawiłaś ślad w naszych sercach na zawsze.
Rodzinne miasto me pięknieje dzisiaj z dnia na dzień. W gorącym słońcu i na deszczu i we mgle.
Tu będzie każdy trwał, jego sławy i murów strzeg. Chodzimy z miastem swym dwudziesty pierwszy wiek. Mazurski wietrze wiej, polską melodię nieś. Niech słyszy cały kraj radosną naszą pieśń. Zostanie refren ten, ten nasz swobodny śpiew. Na dnie człowieczych serc i w szumie starych drzew. Niechaj szczęśliwe dni przeżywa zawsze Kętrzyn mój, a w nocy dobry sen niech śni, niech cicho śni. Niech nasze sprawy dziś tylko zgodnie zawdzięczą to. Niech swój dołączy głos kościelny dumny dzwon. Mazurski wietrze wiej, polską melodię nieś. Niech słyszy cały kraj radosną naszą pieśń. Zostanie refren ten, ten nasz swobodny śpiew. Na dnie człowieczych serc i w szumie starych drzew.
To już wszystko w dzisiejszym wydaniu. Do usłyszenia.